Czym różni się państwo PiS od państwa Koalicji Obywatelskiej?
Różni się przede wszystkim tym, że zmieniła się sytuacja. Mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rzeczywiście presję na granicę, którą tworzyły osoby, które szukały pomocy, ratunku w Polsce, a w tej chwili mamy na, na granicy sytuację zorganizowaną przez reżim Łukaszenki.
Niezadowolenie w elektoracie koalicji rządzącej stale rośnie, więc dzisiaj wytłumaczą wam, że to zawsze im zależało na bezpiecznej granicy, a imigranci, którzy jeszcze niedawno byli inżynierami i lekarzami, nagle stali się elementem wojny hybrydowej. Zostawcie łapkę w górę, zobaczymy, jak wielka liczba ludzi myślących jest na kanale. Zaczynamy! Myślicie, że to żart? Że przesadzam? Że nikt nie może tak szybko zmienić zdania? O nie, kochani, szykujcie popcorn, bo zaraz spadniecie z krzeseł. To, co zobaczycie, przejdzie wasze najśmielsze oczekiwania.
Bardzo mi trudno zrozumieć, czym różni się państwo PiS od państwa Koalicji Obywatelskiej.
Różni się przede wszystkim tym, że zmieniła się sytuacja. Mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rzeczywiście presję na granicę, którą tworzyły osoby, które szukały pomocy, ratunku w Polsce, a w tej chwili mamy na, na granicy sytuację zorganizowaną przez reżim Łukaszenki, pchający mm, ludzi, nie, nie chcę tutaj używać jakichś radykalnych określeń, natomiast którzy jednozna-, jednoznacznie mają wpływać na destabilizację sytuacji w Polsce. Tak? I po to jest ta presja na granicę. I to jest zorganizowany proces, taka hybrydowa wojna, która toczy się na, na naszej granicy i tym różni się ta sytuacja.
Pani Gajewska chyba naprawdę ma przeciętnego Polaka za idiotę z ciężkim przypadkiem sklerozy. Najpierw jako posłanka opozycji rozdzierała szaty, płacząc nad katastrofą humanitarną na granicy, mówiąc, że stan wyjątkowy to jakiś żart i ściema polityczna. Nawijała wtedy, że ci imigranci to biedne, zagubione owieczki, które trzeba przytulić. Jednak w momencie, kiedy walka o otwarcie granicy na oścież przestała być w trendach, to nagle Ola doznała oświecenia i przeszła przemianę duchową. Otóż nagle okazuje się, że to wcale nie są biedaczki, tylko element zorganizowanego procesu i hybrydowej wojny tego złego Łukaszenki. Teraz to już nie są niewinni ludzie, tylko cholera, narzędzia w rękach Mińska do niszczenia naszej stabilności. Rozumiecie? Gdy rządził PiS, na granicę napierali ludzie potrzebujący pomocy, ale akurat gdy rządzi P O, to na granicę napierają niebezpieczni ludzie wysłani tam przez Łukaszenkę. Takie szybkie pytanie. Jeżeli ludzie nazywający w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rzeczy po imieniu byli przez ludzi pokroju Gajewskiej wyzywani od rasistów i ksenofobów, to czy pani Gajewska stała się rasistką i ksenofobem, czy po prostu kłamali państwo przez cały ten czas? Ale to jeszcze nie wszystko, posłuchajcie tego.
Trzeba umieć oddzielić właśnie tę pomoc, która, którą, którą niesiemy i niesiemy jako państwo, ale jako aktywiści i ja tę pracę aktywistów naprawdę doceniam i jestem na to wysoce uwrażliwiona poprzez wiele też swoich aktywności, Ale też tę podstawową rzecz, którą musimy zapewnić i zagwarantować jako administracja państwowa dla obywatelek i obywateli.
Ona chyba sama się śmieje pod nosem z tego, co wygaduje. Ja naprawdę mam wrażenie, że zaraz wyjdzie z roli i przyzna się, że jest to jakiś eksperyment społeczny. Otóż pani Gajewska zarzeka się, jak to docenia pracę aktywistów na granicy. Jak widzicie, pani wiceministra jest z tych osób, które są za, a nawet i przeciw. Sytuacja na granicy jest oczywiście poważna i trwa tutaj hybrydowa wojna, ale jednocześnie gorąco wspieram aktywistów, którzy atakują funkcjonariuszy na granicy. Domagają się pełnego otwarcia granic, a według Straży Granicznej biorą udział w przemycie nielegalnych imigrantów przez granicę. To trochę jak próba siedzenia na dwóch krzesłach jednocześnie. Ale tutaj mamy do czynienia z wojną hybrydową wymagającą zdecydowanej reakcji służb albo z kryzysem humanitarnym wymagającym pomocy aktywistów. Nie da się logicznie obronić obu tych stanowisk naraz, ale pani Gajewska dobrze wie, że nie musi niczego bronić. Wygląda na to, że szanowna pani wiceministra traktuje swoich wyborców jak naiwnych widzów, którzy łykną wszystko jak pelikan i dla których może dowolnie zmieniać rolę i przekaz, licząc, że nikt nie zauważy tej żenującej wolty. Tyle, że internet nie zapomina wypowiedzi polityków związanych z koalicją takich jak słynne „wpuśćcie w końcu tych ludzi do Polski, później się zobaczy co i jak” Iwony Hartwich, a wyborcy nie są tak łatwowierni, jak mogłoby się wydawać niektórym politykom. Posłuchajcie lepiej, co się dzieje w temacie migracji, podczas gdy pani Gajewska dalej nie może się zdecydować, czy mamy kryzys, czy wojnę hybrydową, a na granicy dochodzi do takich wydarzeń. Nasi rządzący wpadli na genialny pomysł, otwieramy czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców. Brzmi świetnie, nie? No to zobaczmy, co nam szykują. Centra mają powstać w dawnych miastach wojewódzkich i gdzie tam jeszcze lokalne władze wskażą palcem. Kasa? Spokojnie, głównie z Unii, no i trochę z naszej kieszeni, ale o tym już nie mówmy. No dobra, trzymajcie się mocno, bo zaraz poznacie cennik naszej gościnności. Trzy centra: Katowice, Bielsko i Częstochowa. Cena? czterdzieści milionów. Lubuskie, Zielona Góra siedem milionów. Gorzów osiemnaście milionów. Razem wychodzi nam ładne dwadzieścia pięć milionów, a to dopiero początek, bo jak się poskłada wszystko do kupy, lubuskie plus mazowieckie plus śląskie równa się sto czterdzieści pięć milionów złotych. Ale spokojnie, powie ktoś, przecież Unia da kasę. No tak, częściowo, ale resztę będziemy musieli dołożyć z własnej kieszeni. I teraz najlepsze, samo utrzymanie takiego centrum. Zielona Góra, siedem milionów do końca tego roku. Gorzów, osiemnaście milionów. Oczywiście pomysł budowy centrów stał się szybko centrum teatru politycznego, w którym politycy PiS rzucili się do atakowania projektu, mimo że pomysł pochodzi z czasów ich kadencji. Ale tu zaczyna się jazda, bo podczas gdy rząd nam opowiada bajki o efektywnym systemie zarządzania migracją, spójrzmy na twarde fakty. Niemcy już to przerabiają. Koszt? Ponad trzydzieści miliardów euro rocznie. Na takie koszta nie stać władz lokalnych, więc trwa wieczna wojna między landami a rządem federalnym o pieniądze.
We Francji, mimo że głównym założeniem miała być integracja imigrantów do społeczeństwa, w praktyce powstały osobne enklawy i zamknięte społeczności. Jedyne, co szybuje w górę, to przestępczość i bezradność policji, a lokalna społeczność ma coraz mniej cierpliwości do polityki integracji, a tymczasem jak u nas? U nas od samego stycznia do października poprzedniego roku mówimy już o trzynastu tysiącach przestępstw popełnionych przez cudzoziemców. Gangi ukraińskie i gruzińskie rozwijają się w najlepsze. Szczególnie grupy gruzińskie dają się we znaki, napadają tak zuchwale, że służby łapią się za głowy. Co gorsza, sytuacja nie poprawia się, a policja coraz częściej zgłasza, że przestępczość zorganizowana wśród cudzoziemców staje się bardziej brutalna i lepiej zorganizowana. Szczególnie niepokojący jest fakt, że przestępstwa te często charakteryzują się wysokim poziomem przygotowania i organizacji, co sugeruje, że mamy do czynienia z profesjonalnymi grupami przestępczymi, a nie przypadkowymi wykroczeniami. I teraz najlepsze, kiedy ktoś wyraża obawy, że te budowa tych ośrodków to może przygotowanie do wprowadzania paktu migracyjnego, rząd od razu, ależ skąd? To tylko kontynuacja wcześniejszych działań. No wiecie, trochę jak z tym kolesiem, który kupuje ring bokserski do mieszkania i przekonuje żonę, że to tylko do ćwiczeń rozciągających. A propos, pamiętacie jak premier Donald Tusk, który również stał się przeciwnikiem masowej relokacji, uspokajał nas w sprawie paktu migracyjnego?
To jest moje zadanie i ja się wywiążę z tego zadania. Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego. Nie będziemy za nic płacić, nie będziemy musieli przyjmować żadnych migrantów z innych kierunków. Unia Europejska nie narzuci nam żadnych kwot migrantów, natomiast Polska będzie skutecznie egzekwowała wsparcie finansowe ze strony Unii w związku z tym, że stała się państwem goszczącym setki tysięcy migrantów, no głównie z Ukrainy.
No to teraz trzymajcie się krzeseł, bo europoseł Sypniewski z Konfederacji postanowił sprawdzić, jak to jest naprawdę. Wysłał takie zapytanie do Komisji Europejskiej i uwaga, uwaga, Komisja Europejska jasno zaznaczyła, że Polska nie zostanie całkowicie zwolniona z obowiązków wynikających z paktu. W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku podkreślono, że wszystkie państwa członkowskie muszą przestrzegać jego zasad, choć mogą ubiegać się o pewne derogacje lub wsparcie w ramach mechanizmu solidarnościowego. I teraz mamy do wyboru dwie świetne opcje. Albo bierzemy migrantów, których nie chcą u siebie Niemcy i Francuzi, albo płacimy dwadzieścia tysięcy euro za każdą osobę, której nie przyjmiemy. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że te kraje pod presją migracyjną to właśnie te, które same zaprosiły tych ludzi, a teraz nagle stwierdziły, ups, może by tak się podzielić? Więc jak tam, panie premierze? Nadal jesteśmy zwolnieni z tego wszystkiego? Bo wygląda na to, że Komisja Europejska ma nieco inne zdanie na ten temat. No ale spoko, przecież zawsze możemy zapłacić te dwadzieścia tysięcy euro za osobę. Drobne. Tylko ile takich osób będzie? sto? tysiąc? dziesięć tysięcy? Ktoś to policzył? I tak oto nasi politycy po raz kolejny udowadniają, że zmiana poglądów to nie kwestia przemyśleń, a jedynie aktualnego miejsca w sejmowych ławach. Czy wierzycie w szczerą przemianę naszej wiceministry? Czekam na was w komentarzach, zostawcie łapkę w górę dla zasięgu i napiszcie. Do zobaczenia i siema.